Mhm.
A nie, bo ty czarny jesteś. No to wróć.
Kurwa. Punkt, ten punkt generalnie się tak nazywa aerodrom. Ale co ja tam wiem?
Co, co za typ, kurwa? Sesji.
To jest chyba czterech albo pięciu zabiłem, tak.
Wiem, widziałem.
Dzisiaj mam patrz.
I masz jeszcze leki?
Nowy sezon już Abstrike'a, żeby diamenty bo nie wiem, sezon się za jutro kończy.
Nie wiem, bo akurat
Mati!
Kto to prowadzi?
A jak
Wow, cutscenkę jakąś.
Już nie, nie ma twarzy u mnie, oni nie mają twarzy.
Zbugował, że jest cały czas ten, y, miotacz ognia ten. Chłop wchodzi i go przebrany za babę i stary. Aaaa! Aaaa! Gorąco mi jest, popłakałem się cały.
<laughs> Patrz na mnie. <laughs> Gówno teraz zrobi.
Pa, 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 pa.
Nieźle!
Chyba mnie postrzelił! Broń ojca, broń ojca świętego, szybko!
Bo musi zabić.
Kurde, no K siedem, no ile on zaliczyć?
O, o.
Nie, nie zaliczy, bo mam cały czas co, żeby sześciu podnieść. Ja pierdolę.
Eee, dobra. O! Powiedz ci. O kurwa, co on robi? Bitwa powietrzna ukończona.
Ło,
Nie uleczę, bo nie mogę. Nie, zacinam się w teksturach. I nie mogę biec po niczym. I czekaj, może dojdę zaraz. No, czekaj, o. Nie, znowu to samo przesko...
A, aha. Utknąłem. To drzewa nie może rozwalić.
Trafiłem w typa z czołgu za...
What the fuck? Front flipa robię. Co się dzieje?
No, nie, ja, ja nie.
<laughs> Co? Eee, muszę... Aha. Aha. Aha.
Dostałem centralnie rakietą praktycznie.
A, wiesz, wiesz co u mnie się dzieje teraz z tobą? Masz niedoładowaną teksturę i stoisz w T-pose ogólnie.
Bo...
No jasne, kurwa, pierdolę, kurwa! No kurwa! Kesiedy. Kurwa, wygięło! Pierdolę, no nie wierzę w tych debili w mojej...
Że to już pięćset tysięcy razy wie... Kur... Nie, nie, ja mam ochotę, że... Kurna, rzucę padem zaraz, jaka ta gra jest zepsuta. Jak się kurna chce dać tyle szczegółów i takich kurna... Nie, kur... Wy... Kur...